Cześć, tu Dominika z bloga Bookiecik. Dzisiaj przedstawię Wam dwie przepięknie wydane książeczki dla dzieci w wieku od 6 lat. Są to pozycje nietuzinkowe, niebanalne, ze wspaniałym przesłaniem. Serdecznie zapraszam na ten odcinek. Dzisiejsze nagranie rozpocznę ogromną prośbą. Poczekajcie, aż zapadnie zmrok, aż zrobi się ciemno i wyjdźcie proszę na dwór. Wyjdźcie na swoje balkony, wyjdźcie na swoje tarasy, do swoich ogródków lub po prostu wyjdźcie po ciemku na spacer i spójrzcie w niebo. Co powinniście ujrzeć? Gwiazdy? No właśnie, widzicie je? Na nieboskłonie powinno być, uwaga, 200 tryliardów gwiazd. To jest, uwaga, 2, dwójka i liczyłam 23 zera. Nie, żebym była taka mądra, wyczytałam to oczywiście w Google'ach, ale gdzie są, pytam się, wszystkie te gwiazdy, które powinny być nad nami? O tym między innymi i przede wszystkim jest książeczka dla dzieci, którą chcę Wam zademonstrować dzisiaj. Zgaście światła. Bohaterami tej publikacji są zwierzęta. Jest niedźwiadek, jest lis, jest jeżyk. I te zwierzęta spacerują sobie miastem w poszukiwaniu, uwaga, ciemności. Tej ciemności oczywiście znaleźć nie mogą, nie potrafią, bo miasto zanieczyszczone jest smogiem świetlnym, przysłaniającym nieboskłon, który jest jednocześnie drogowskazem w życiu nocnym zwierząt. I o tym właśnie jest ta książeczka. Marsha Diane Arnold, to jej autorka, już na wstępie mówi, że to, co jesteśmy skłonni i to, co udaje nam się zobaczyć na niebie nocą, to ledwie 1% tego, co widzieli ludzie w wieku XVIII. Czyż to nie jest przerażające i jakże smutne? I w tej właśnie pozycji autorka skupia się na tym, by uczulić naszych najmłodszych czytelników na to, że jednak nie tylko zanieczyszczenia to są śmieci, odpady, hałas, ale też zanieczyszczeniem środowiska może być światło generowane w miastach i w jakichś metropoliach. To, co w tej książeczce urzekło mnie najmocniej, oprócz oczywiście jej ewidentnego przesłania, takiego proekologicznego i Uczulającego naszych najmłodszych czytelników na dbałość o środowisko naturalne, o troskę o zwierzęta, o ten świat ożywiony, o tą naturę ożywioną. To są jej przepiękne ilustracje. Patrzcie po prostu, jak wspaniałą kreską jest ilustrowana ta historyjka. Autorstwem tych ilustracji jest Susan Regan. Są to naprawdę przepiękne ilustracje wpływające na wyobraźnię i wspaniale też oddające ducha tej historyjki. Coś wspaniałego. To jest naprawdę przepięknie wydana książeczka w twardej oprawie z obwolutą. Wszystko to, co dobra książka dla dzieci mieć powinna. Mamy przyjazny dzieciom tekst, dużo ilustracji takich wpływających na wyobraźnię, przepiękny kredowy papier, twarda obwoluta i ten morał, to przesłanie. Ja kupuję tę książeczkę po całości. Proszę o uwagę, teraz będzie ważne dla mnie, niesłychanie osobiste i intymne wyznanie. Będąc dzieckiem, słyszałam głosy. Tak, dobrze słyszycie. Słyszałam głosy. Kładąc się do łóżka, wieczorem nie potrafiłam zasnąć albo przysypiając, budziłam się, bo w głowie słyszałam głosy. Wiem, jak to brzmi, ale ponoć nie ma zdrowych psychicznie ludzi, są co najwyżej niezdiagnozowani. Ja do tej drugiej kategorii ludzi najwidoczniej należałam, ale ku uciesze mojej i waszej zdiagnozowałam się właśnie wczoraj. Ta historia zaczyna się takim cytatem zaczerpniętym z życia bodajże autorki i on brzmi następująco. Książkę tę dedykuję wszystkim, którym opowiedziałam o moich wrażeniach z dzieciństwa, a oni wykrzyknęli: ja też! No właśnie, ja też do tej kategorii należę, bo też w pełni odnalazłam się w tej historii w moim małym świecie autorstwa Sandrine Bonini i Elodie Bouedec. Poznajemy dziewczynkę, którą trapią podobne problemy, jakich doświadczyłam ja jako dziewczynka. Z tym, że ta bohaterka nie słyszy w głowie głosów, ale wieczorami przysypiając czuje się albo ogromna przesadnie, albo przesadnie malutka, przytłoczona ścianami, przytłoczona otoczeniem, doznaje pewnej takiej aberracji, oderwania od rzeczywistości i to jest dokładnie to, czego ja doświadczałam jako dziecko. I słuchajcie, z tej historyjki dowiemy się, że to wcale nic takiego dziwnego, nic strasznego, że dotyczy i dotyka to wielu dzieci na świecie. Samoistnie oczywiście z wiekiem ustępuje. A jak się to nazywa? Jest to syndrom Alicji w Krainie Czarów.
Jak się okazuje, nawet Lewis Carroll, autor Alicji w Krainie Czarów, też miał podobne problemy jako dziecko. Też miał problemy w postrzeganiu świata, widział go w jakiś taki dziwny, surrealistyczny sposób. W moim małym świecie to kolejna propozycja wydawnicza wydawnictwa Nobel. Książka nietuzinkowa, taka nie tylko stricte rozrywkowa, ale z przesłaniem, ze sporą dawką wiedzy o zdrowiu psychicznym dzieci, o dziecięcych lękach, traumach, o tym, że nie wszystko jest takie straszne, jak się na początku wydaje i wszystko przemija z czasem. Poza tym, jak to jest wydane, słuchajcie. Tutaj odnajdziemy kolejną porcję wspaniałych ilustracji wykonanych specjalną techniką piaskową, co daje takiego ciekawego sznytu tej pozycji. No popatrz, obłędne są te ilustracje, takie trochę surrealistyczne, troszkę niepokojące, ale oddziałujące mocno na wyobraźnię. Oczywiście mamy tutaj też twardą oprawę. Kolejna książeczka też dla dzieci w wieku 6 lat, którą bardzo chciałabym Wam polecić. Jeśli ten sposób prezentowania literatury, książek przypadł Wam do gustu, będzie mi niesłychanie miło, jeśli zasubskrybujecie mój kanał, dacie kciuki w górę, w komentarzu podzielicie się swoimi opiniami odnośnie i prezentowanej literatury, i tego, jak to robię, czy macie ochotę sięgać po książki, które Wam prezentuję, czy też zupełnie Was to nie interesuje. Każda opinia na wagę złota. A tymczasem się z Wami żegnam i widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia! Słyszałam jakieś bliżej niezidentyfikowane, bliżej.